Nie bójcie się, nie bójcie się więc ich. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie w świetle, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież bez woli Ojca waszego żaden z nich nie spadnie na ziemię. U was zaś policzone są nawet wszystkie włosy na głowie. Dlatego nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lubimy w Ewangelii słyszeć takie słowa: nie bójcie się, nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Dużo jest tego strachu, niepewności, jakiegoś zmartwienia w życiu i bardzo lubimy, jak Słowo Boże nas pokrzepia, podtrzymuje, wspiera, ale to dzisiejsze nie bójcie się jest w, w określonym kontekście. Już kilka dni słyszymy o tym, jak Jezus wysyła swoich apostołów, żeby głosili Ewangelię. My mamy się nie bać głosić do każdego, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem. Nie bójcie się głosić na dachach. Nie tylko to, co macie wewnątrz w sercu, ale głosić na dachach. Boimy się często ludzi. Boimy się w ogóle często. Spotykam wielu ludzi, którzy boją się być między ludźmi. Mówię, ja wolę gdzieś w ciszy, w samotności, nie lubię być tam, gdzie jest dużo ludzi. Boimy się często zacząć jakąś rozmowę. A ja osobiście bardzo lubię, jak ktoś do mnie podejdzie, zupełnie nieznajomy człowiek i coś zagada. Tak po, po prostu. Bardzo lubię takie spotkania. Myślę, że i wielu z nas lubi coś takiego, a sami boimy się często wyjść do człowieka, żeby tak po prostu z nim porozmawiać, żeby jakiś ciekawy temat podjąć, albo po prostu nawet i, i o pogodzie porozmawiać, a, a później idziemy krok dalej, czyli takim ludziom mówimy o Panu Jezusie. Czemu się boimy ludzi? Czemu boimy się zacząć jakąś taką rozmowę? Czemu boimy się porozmawiać o, o Panu Jezusie? Niedawno ktoś mi to opowiadał, że jak gdzieś w pracy zaczyna się jakiś temat o jakichś wróżbach, horoskopach, wszyscy bardzo chętnie słuchają, bardzo chętnie rozmawiają, a jak tylko zaczyna się temat o Panu Bogu, jakby był jakiś zakazany temat, wszyscy gdzieś, gdzieś boją się, wstydzą, krępują, jakoś yy, to nie wypada coś o tym rozmawiać. A czemu tak? Czemu? Czemu nie jest tak, że rozmawiamy o Panu Bogu, że Potrafimy gdzieś i za stołem, i przy jakimś spotkaniu z, z znajomymi, a też i z nieznajomymi przy jakichś zupełnie przypadkowych spotkaniach porozmawiać o Panu Bogu, o wierze, podzielić się wiarą. Myślę, że gdybyśmy się mniej bali, gdybyśmy byli bardziej odważni, śmiali, jak ktoś nam coś odpowie, niech sobie odpowie, jak ktoś sobie pomyśli, niech sobie pomyśli. Czemu aż tak wiele uwagi mamy przywiązywać do tego, co ktoś sobie pomyśli, co ktoś powie. Niech sobie myśli. Ważne, że ja podzieliłem się swoją wiarą, że ja coś powiedziałem Panu Bogu, że to się Panu Bogu podoba. Często jak spróbujemy coś takiego powiedzieć, spróbujemy taką rozmowę zacząć, później jest bardzo dużo radości z tego, dużo takich pięknych świadectw, jak ta rozmowa się potoczyła, a najtrudniej jest wyjść, najtrudniej jest zacząć. Często stoimy, jak wczoraj słyszeliśmy, owce, Jezus posyła nas jak owce między wilki. My często nie idziemy między wilki, my często jesteśmy za zagrodą swoich owiec i szczęśliwi, że jesteśmy spokojni. Nie, Jezus wysyła nas, idźcie między wilki. Bądźcie owcą, zostawajcie owcą, ale między wilkami. I to dzisiaj się, jest kontynuacja tych słów. Nie bójcie się, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciała. Spróbujmy dziś z kimś o tak po prostu porozmawiać, porozmawiać o Panu Bogu, albo po prostu porozmawiać z jakimś nieznajomym człowiekiem, podejść i porozmawiać z nim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.